Dzień dobry, drodzy widzowie! W tym odcinku gramy w realistyczne bitwy pancerne. I tutaj właśnie będziemy atakować punkt A. Proszę, oj, misklik, proszę w komentarzach napisać, czy ostatni odcinek wam się podobał i widzimy się pod punktem A. Wróciliśmy, jesteśmy już pod punktem A. Pod punktem A i tutaj będziemy właśnie, tutaj jeszcze będziemy jechać właśnie. Jest tu co? Nie ma? Nie ma, nie ma? Mamy jakąś Tiger 2? O, mamy USA, dopiero teraz zauważyłem. Nie, przeżyje się. Nie mamy. Tutaj pod B jesteśmy. Będziemy za Tigerem jechać. Cie, jej, o cie. Dobra, tędy wjedziemy. Szybko amunicję sobie, tak damy. To chyba artyleria mnie strzeliła. Kolejna artyleria. Kurde! Tak blisko byłem. Ja byłem tak blisko. Tak blisko, ale tak daleko. Co, Puma jest szybka, więc nią jedziemy. Pamiętam, tu był.
Zastanawiam się, czemu inne kraje są takie OP, a Niemcy teraz takie słabe. To jest pytanie, nad którym ja się zastanawiam. Czemu Niemcy są tak słabsze takie? Tak to nazwę. Czemu one są słabsze? Ale wiedziałem, że będzie podjeżdżał z tej strony, tylko niestety trafienie krytyczne. Ale Pantera ma dobrą kampę. Troll mały robimy. Aha! Kurde, drugi mnie dojechał. Tamtego bym strollował, nie. Gdyby nie ten drugi, to tamten by był pokonany. Zagramy dzisiaj, dzisiaj nie będziemy grać jako Whirlwind i jak zwykle grindowanie do czołgu Tiger 2H, pewnie część 2. I chcę was poinformować, że najbliższy, proszę nie pisać w komentarzach, i najbliższy live będzie na 200 subskrypcji. Dobra. Szybciej trzeba tą... Ale po pierwsze mam takie niezłe szczęście, że nie zginąłem, a po drugie skąd? Skąd on nie strzelił? To jest takie pytanie. Dosłownie znikąd dostałem strzała, tako. Kurde, ale tak blisko byłem, by zniszczyć tego typa. Tym Tigerem, ale... Tak blisko, ale tak daleko. Bronić punktu B.
I miałem was poinformować i pomyliło mi się jeszcze w następnym odcinku. I następny odcinek to tak serio będzie ostatni. I proszę w ostatnim odcinku, przedostatnim odcinku, który był niedawno, był nuke. Taki odcinek, który był wystawiony 2 dni temu, nuke był. Więc chciałem tylko was o tym poinformować. Jeszcze w następnym odcinku też poinformuję, ale to będzie ostatni raz. Ostatni raz. Więcej już nie będę. Ale kampę sobie chłop załatwił. I czemu te pantery mają takie wolne obrotacje obrót tureta? Na przykład ta pantera, którą ja teraz mam, ma taki obrót tureta, a ten obrót tureta jest dosłownie 3.6, jak pamiętam. Tiger jest to 3 razy szybszy prawie. No, czy nawet więcej. Tak, prawie 3 razy szybszy. T1.5. Atakować bazę nie przy... Tylko T15 i T13. Przynajmniej ma szybsze przyładowywanie od Tigera. Plus. Kurde, nie zdążyłem. Ty, przejęliśmy punkt C, tracimy punkt B i A. Coś tak czułem, że tak będzie. Dobra, jedziemy. Atakować punkt B i atakować punkt A. Szczerze, nawet tabelki wyrównane.
M4A3. Dziękuję za osobę, która tam kampiła, za tą Panterę D. Serdecznie ją pozdrawiam. Możecie cofnąć i zobaczyć, jak się nazywała. Pozdrawiam ją. Nie, nie zdążę. Kurde, VK 3002 zostało zniszczone. O, kolejna. Mhm. Tak z tyłu tutaj podjadę. I zniszczę. Pantera D została chyba zniszczona. Kamper został zniszczony. Pozdro. Penetracja 192 mm chyba starszy. Tutaj to dużo przebija, nawet wszystko szczerze. Mhm, jedziemy. Trzy przejęte strefy, jedna asysta. W jednym z ostatnich odcinków polecieliśmy. Tak, przez albo bomba, albo artylerię, ponieważ tu była ta kampa, tu, o. Ta bomba. Taka, albo ta niestety nasza pantera. Współczuję. Albo artyleria, albo to drugie. Przynajmniej się starał. Przynajmniej się starał. Nawet trochę zrobił.
Jedziemy. To daleko poleciało. Tu. Szybko. Ech, jeszcze jedna. Jeszcze jedna. 2000 prawie. 1500 bardziej. Długi będzie ten grind. 200 tysięcy. 40. Chyba, szczerze, to chyba wystarczająco uzbieram. I drodzy widzowie, ucinamy. Ile, drodzy widzowie? 130 osób! Widzimy się w trakcie rundy. Drodzy widzowie, bitwa się rozpoczęła. Dużo, nawet całkiem dużo osób i jedziemy. Będziemy bronić punktu A i atakować punkt B. A może, o, mamy znowu USA, ale szczęście. Tutaj kamp być może sobie jakąś taką fajną załatwimy. Co to? To jest runda realistyczna? Że... Nie, chyba nie. Co?